Witajcie kochani. Przed nami najważniejszy moment 2026 roku. Moment, w którym Saturn ramię w ramię z Neptunem rozpoczyna dla nas zupełnie nowy 30-letni cykl. Neptun wszedł już kilka dni temu do Barana, po ponad 160 latach. Wszedł ze znaku ryb i w tym ruchem można powiedzieć, że wyraźnie zmienił całą energię w przestrzeni. O tym przejściu Neptuna nagrałam osobny film, więc jeśli jeszcze go nie widzieliście, to serdecznie zapraszam, bo to jest jeden z tych momentów w naszym życiu, które naprawdę, i zresztą nie tylko w naszym życiu, bo w historii, które zmieniają paradygmat, zmieniają nasz sposób postrzegania wiary, autorytetów, liderów, ale też zmieniają sposób, w jaki rozumiemy całe tworzenie, schematy myślenia, schematy społeczne, schematy, które przejęliśmy najczęściej nieświadomie, w pamięci komórkowej, z poprzednich pokoleń, ze środowiska, w którym dorastaliśmy. To dotyczy tego, w co wierzymy właśnie, jak myślimy, jak postrzegamy strukturę społeczną, swoją rolę w tym społeczeństwie, jak rozumiemy przywództwo, komu oddajemy władzę, komu oddajemy definicję prawdy, co najważniejsze. I teraz zaczyna się nowy czas, nowa energia z tym Neptunem w Baranie, który w tej chwili przygotowuje już grunt, układa podwaliny i tworzy przestrzeń, w której Saturn może wejść i zacząć budować. Bo Saturn, i to jest kluczowe, 14 lutego wejdzie na stałe do znaku Barana. I myślę, że ten cykl Saturna będzie odczuwalny dla nas niemal natychmiast. Ta zmiana energii, kiedy Saturn przekroczy bramę Barana. Zresztą jak zawsze, bo Saturn to siła, która zagęszcza wszystko, sprowadza do materii. On manifestuje w materii nasze podejście do życia, do dobrostanu, do tego, co naszym zdaniem nam się należy, ale też do tego, czego naszym zdaniem nie możemy mieć. On manifestuje sposób, w jaki funkcjonujemy w świecie, naszą pozycję, karierę, role zawodowe. Wszystkie struktury, w jakich żyjemy i które budujemy, co ważne, z własnych przekonań. Bo Saturn nie działa tylko na poziomie energetycznym czy psychologicznym. On bierze to, Co myślimy właśnie, co czujemy. Bierze ten poziom energii, jaki mamy, ten poziom wibracji i z tego właśnie tworzy konkret. Zagęszcza to i sprowadza do naszej rzeczywistości, manifestując się właśnie konkretnymi wydarzeniami w naszym życiu. Dlatego wpływ Saturna na nasze życie jest tak istotny, bo to on właśnie wyznacza nam te najważniejsze, najtrudniejsze lekcje. On wyznacza blokady, z którymi musimy sobie poradzić. Pokazuje obciążenia, których nie da się ominąć. Bo jego energia to nie jest coś w rodzaju przeczekam, jakoś będzie. To jest energia raczej przepracuj, zrozum, wzmocnij kręgosłup, bo inaczej i tak wrócisz do tego samego miejsca. No i ważne, że Saturn jest planetą społeczną, co znaczy, że jego tranzyt nie dotyka tylko jednostek, nie dotyka tylko tych, którzy interesują się astrologią, ponieważ jego wpływ działa szeroko i zbiorowo. Tego nikt z nas nie przeoczy. Tak samo jak trudno było przeoczyć to, co działo się w 2025, w 2025, o, powiedzmy ładnie to. Tej nawałnicy zmian, konfrontacji, domykania trudnych cykli, karmicznych uwikłań, właśnie tych wszystkich karmicznych programów, konfrontacji z tym wszystkim. To jak kula śnieżna, która nabierała tempa i pod koniec roku naprawdę wielu z nas wchodziło w ten 26 rok z niezłą zadyszką, z dużym zmęczeniem, z poczuciem, że już naprawdę dość. <laughs> I powiem szczerze, że również ja odliczam dni, kiedy Saturn wejdzie już do tego barana i zmieni się ta energia. Rozmawiając też z Wami podczas sesji wiem, jak trudny ten czas ostatnich miesięcy był dla większości z nas. To był czas wyzwań, właściwie dla każdego. Czas, który musiał przynieść konkretne restrukturyzacje, porządki, a to nie było łatwe ani przyjemne. Więc wielu z nas może naprawdę czuć się teraz jak po jakiejś nawałnicy, która przeszła przez nasze życie. Rozwiała złudzenia, zmusiła do decyzji, do trudnych działań. Możemy się czuć, jakby coś naprawdę ciężkiego przejechało przez naszą codzienność. Ale teraz właśnie poczujemy tą zmianę, bo zmęczeni zobaczymy na horyzoncie nową przestrzeń, nową wizję, jakiś nowy impuls czegoś nowego właśnie. Jeszcze nie wiadomo czego dokładnie, ale poczujemy ten wiatr zmian. To jest naprawdę potężna energia, Saturn jeszcze w połączeniu z Neptunem.
Każdy z nas, nawet intuicyjnie, myślę, że w tym momencie już czuje, że coś się dzieje w jego życiu. Bo tam, właśnie w tym miejscu, gdzie przechodzi Saturn, płyty tektoniczne naszego życia są bardzo niestabilne. Pamiętajmy, że dla każdego z nas ten aspekt jest gdzieś indziej aktywny. Dlaczego? Dlatego, że u każdego z nas gdzieś indziej w naszym horoskopie wypada właśnie ten zerowy stopień barana. Czyli mówimy o innym aspekcie życia. U jednych będzie to praca, u innych relacje, ale ta energia jest tak intensywna, że trudno byłoby ją przeoczyć. I Saturn działa najbardziej namacalnie ze wszystkich planet. Saturn nie jest o nastroju, jest o materii, o konsekwencji, o kosztach, o granicach, o tym, co zostaje, kiedy opada kurz. Saturn nie pyta, czy masz ochotę. Saturn pyta, czy coś działa. Jeśli nie działa, zaczyna restrukturyzację, niezależnie od tego, czy tego chcemy, czy nie. Czasem łagodną, czasem bezlitosną, ale zawsze skuteczną. Mamy dwa rodzaje wielkich momentów Saturna, które odbywają się podczas naszego życia. Pierwszy to wtedy, kiedy Saturn wraca do swojej pozycji urodzeniowej. Nazywamy to przejściem Saturna. Ale jest też moment zbiorowy, potężny, gdy Saturn przechodzi właśnie przez zerowy stopień Barana, tak jak teraz, czyli przez początek całego zodiaku. I my właśnie wchodzimy w taki moment. Znak Barana to start, początek, narodziny. Baran mówi: jestem, ja jestem, ja wybieram, ja zaczynam. To jest rdzeń tożsamości każdego z nas. To jest odruch inicjacji. To jest moment, w którym życie przestaje być teorią i staje się decyzją. A Saturn w Baranie z kolei to jest dorosłość w miejscu, gdzie zwykle działa tylko impuls. To jest zacznij, ale z konsekwencją. To odwaga, ale nie z ułańską fantazją. To jest wola działania, ale z jakimś planem. I teraz najważniejsze. Właśnie gdzie w Twoim horoskopie jest zerowy stopień Barana? Tam Saturn zaczyna Twój nowy 30-letni cykl. Tam robi największą przebudowę. Tam materializuje i restrukturyzuje. Domów jest 12. Każdy odpowiada za inny fragment naszego życia. I może przejdźmy pokrótce właśnie przez te 12 domów, jak przez mapę. 12 domów, 12 bram nowego cyklu Saturna.
Jeśli Saturn startuje w pierwszym Twoim domu, dostajesz berło w swoje ręce, bo to cykl budowania autorytetu. Twoja tożsamość wręcz krystalizuje się. Kończy się życie na cudzych warunkach, zaczyna się życie na własnych. Z kolei dom drugi to pieniądze, praca, wartości. Jeśli Saturn startuje z drugiego domu, zaczyna się nowa era relacji z materią. Zarobki, inwestycje, wycena, stabilność. Ale też pytanie głębsze. Ile jesteś wart? Ile jesteś warta? Dla siebie przede wszystkim, czyli tak naprawdę dla całego świata. Manifestuje się materia adekwatnie do poczucia naszej własnej wartości. Saturn chce tutaj przede wszystkim samodzielności, samostanowienia i poczucia własnej wartości. Dom trzeci to sposób myślenia, komunikacji. Tu Saturn zmienia sposób, w jaki przetwarzamy rzeczywistość wręcz. Mniej szumu, więcej sensu. To cykl nauki, komunikowania się z innymi. Sposobu też używania słowa, uporządkowania informacji. Znikają puste rozmowy, zostają słowa, które coś faktycznie budują tutaj. Z kolei dom czwarty to dom rodzina, fundament. Tu zmienia się konstrukcja całego życia. Saturn robi tutaj remont fundamentu, czasem dosłownie. Manifestuje się przeprowadzką, zmianą układu rodzinnego, czasem psychologicznie. Uzdrowienie rodu, nowe granice, separacja od starych lojalności rodowych. Piąty dom to twórczość, miłość, dzieci. Tu Saturn stawia pytanie, co jest prawdziwą radością, a co kompensacją, nadkompensacją. To cykl dojrzewania kreatywności. To nie hobby w ramach ucieczki przed rzeczywistością. To twórczość, która dostaje strukturę. Tutaj miłość też przechodzi test. Czy jest prawdziwa, żywa. Szósty dom to praca, rutyna dnia i zdrowie. Tu Saturn z kolei porządkuje codzienność. Praca ma mieć strukturę, codzienność ma mieć z kolei rytm. To cykl, w którym nie da się już jechać na jakimś przeciążeniu. Bez wystawionego rachunku, który spłaci przede wszystkim nasze ciało. Ale to też cykl mistrzostwa, gdzie powtarzalność, rutyna może zmienić się w wspaniałe kompetencje.
Siódmy dom to związki i różnego rodzaju kontrakty. Tu Saturn dotyka każdego rodzaju relacji, partnerstwa, ale też umowy o współpracy, zobowiązania. Jeśli coś jest tutaj nieprawdziwe, Saturn to obnaża. Jeśli coś jest prawdziwe, z kolei Saturn to wzmocni. To cykl, w którym uczysz się, że granice nie zabijają miłości, tylko ją szanują i chronią. Ósmy dom z kolei to współdzielenie i współuzależnienie. Długi, intymność. Tu Saturn rozbija wszelkie współuzależnienia właśnie. Finansowe, emocjonalne, energetyczne. Podnoszone są wspólne tutaj wspólne wydatki, wspólne pieniądze, spadki, kredyty. Ale też lęk. Lęk, który objawia się kontrolą, traumy, tabu. To cykl odwagi, aby wejść w ciemność i doświadczyć prawdziwej wielkiej dojrzałości. Dom dziewiąty to wiara, sens, światopogląd. Tu Saturn przede wszystkim prostuje kręgosłup filozoficzny naszego życia. Co jest twoją prawdą, a co wdrukowanym schematem, który niesiesz z domu, albo z kultury, w której się wychowujesz, religii, albo ze strachu. To cykl, w którym myślenie przestaje być odziedziczone, zaczyna być nasze własne. Dom dziesiąty z kolei to kariera, powołanie, status. Tu Saturn robi restrukturyzację publicznego życia. Widać już nasze doświadczenie, widać też to, czego już nie chcemy robić. To cykl awansu, zmiany kierunku, budowania marki, odpowiedzialności, też takiej samodzielności w działaniu. Czasem koniec starej roli, jakiejś społecznej albo właśnie zawodowej i narodzenie nowej. 11. dom to grupa, społeczności, wpływ. Tu Saturn uczy suwerenności wśród ludzi. Jak być w społeczności i nie zagubić się, nie rozpłynąć, ale też jak prowadzić, jak być mentorem, jak tworzyć projekty, które mają sens społeczny. To cykl, w którym Twoja widoczność nie jest kaprysem, tylko zaczyna być po prostu misją. I 12. dom. Karma, cień, duchowość. Tu Saturn zaczyna chyba od ciszy, od rozbrojenia lęku, od spotkania z cieniem. To bywa najtrudniejszy start, ale daje coś bezcennego, potężną dojrzałość duchową. I żeby nie było zbyt łatwo, jak będzie w naszym przypadku w każdym z tych domów, zależy od wielu czynników. Od naszej świadomości, od tego, jak pracowaliśmy ze sobą, ze swoim rozwojem osobistym przez ostatnie lata. Jakie wnioski z własnych doświadczeń wyciągnęliśmy. Na jakim etapie przepracowania saturnicznych lekcji jesteśmy.
I czy ten nowy cykl będzie wymagał od nas kolejnych wyzwań? Czy może już trochę będzie ich mniej i będzie nas wspierał? To wszystko możemy zobaczyć w naszym indywidualnym horoskopie. Tam możemy właśnie prześledzić całą narrację Saturna. Zobaczyć, gdzie ten cykl jest w naszym życiu, gdzie on się rozpoczyna, jakie Saturn daje nam wskazówki, z czym będziemy musieli się zmierzyć, gdzie ta energia będzie się rozwijała i gdzie będzie się manifestowała w materii. I teraz dodajemy do tego wszystkiego energię Neptuna. No i zaczyna się robić wręcz epokowo. Kilka dni temu, tak jak wspomniałam, Neptun wszedł już do Barana. I to naprawdę po ogromnym okresie czasu z naszej perspektywy długości naszego życia, po ponad 160 latach. I teraz czeka właśnie na Saturna. A Saturn, jak wejdzie do Barana i złapie tą energię Neptuna, a warto też powiedzieć, że Saturn wchodzi do Barana o 1:11 14 i połączy się z Neptunem, a dokładnie z kolei połączą się 20 lutego w ścisłej koniunkcji. To jest potężny duet, wizja i struktura, marzenie i do tego rusztowanie. Jednak ważne, aby zrozumieć, że to może nie przynieść w materii tego, czego wydaje ci się, że chcesz, pragniesz, ale przyniesie w materii to, czym jesteś, kim jesteś, bo Saturn nie materializuje naszych życzeń. Saturn materializuje Twoje przekonania, Twoją wewnętrzną konstrukcję, Twoją definicję siebie. Neptun pyta, w co wierzysz? Do tego Saturn odpowiada, sprawdzam. Kluczowa myśl na ten rok jest taka, że to, co było, na pewno nie wróci już nigdy w takiej samej formie. A to, co bolało w ostatnich miesiącach, było czymś w rodzaju ciężkiego treningu naszej tożsamości. I teraz możemy zacząć w innej formie, bo Saturn dotykał tego progu przejścia 3 razy. Pierwszy raz w maju, kiedy dotknął Barana, potem cofnął się w retrogradacji, no i wracał z powrotem. Dlatego ten odcinek potrójnego przejścia mógł być dla nas naprawdę wyjątkowo dotkliwy. To były siniaki inicjacji, <laughs> możemy powiedzieć. Nie kara, nie pech, tylko miejsce, gdzie życie mówi, tu będzie nowa struktura. Więc zrób miejsce, posprzątaj.
Kochani, wiele by mówić o tym, co te zmiany przyniosą, bo to nie jest jeden wątek, tylko cała sieć w relacjach, w pracy, poczuciu sensu, w tym, jak definiujemy siebie, swoją odwagę też. A jednocześnie warto mieć w głowie jedną rzecz, która trzyma tę opowieść, można powiedzieć, w jakimś takim w ryzach. 14 lutego nie dzieje się magia z bajki. Nie spada nagle złoty pył. Nie pojawia się gotowe rozwiązanie. Bo nie ma skrótów do dojrzałości. Ale dzieje się magia życia. Taka, która świeci jak latarnia, daje kierunek, kiedy robi się trudno. Magia, która nie obiecuje, że będzie lekko, ale może być teraz naprawdę po twojemu. Taka magia, która ma ciężar, bo dotyka konkretu, definicji, konsekwencji, zobowiązań, granic, materii po prostu. I ma sens, bo prowadzi do czegoś, co da się utrzymać, a nie tylko przeżyć chwilę. Saturn otwiera bramę, przez którą nie przechodzi się na próbę. To wejście do przestrzeni, gdzie człowiek przestaje udawać, że nie widzi czegoś. Gdzie zaczyna tworzyć relacje na serio ze sobą, ze światem, ze swoim życiem takim, jakie jest i takim, jakie ma się stać. Baran daje tę iskrę. To jest ten pierwszy impuls, w którym coś w środku mówi dość czekania, trzeba coś zmienić. Iskra, która nie musi być wcale głośna, żeby była mocna. Czasem to jest jedno zdanie wypowiedziane w końcu na głos, może po latach. Jedna decyzja, jeden ruch, jedno tak albo jedno nie, które zmienia kierunek. Baran przypomina, że początek często nie jest wcale piękny i elegancki, ale jest żywy, tak jak moment naszych narodzin. Neptun z kolei wnosi tutaj wizję, a wizja to nie fantazja, to duża różnica. Wizja to obraz, który przychodzi z głębi i mówi: to jest możliwe, jeśli odważę się być sobą. Neptun rozpuszcza to, co przestarzałe, cudze definicje sensu, cudze role, odziedziczone schematy wiary, ale też i zwątpienia. On nie daje instrukcji obsługi, on daje światło we mgle i nagle widać, w którą stronę naprawdę idziemy. A czas zaczyna liczyć nowy rozdział. Nowy rozdział nie zaczyna się nigdy idealnie. Jeśli cokolwiek ma się teraz materializować, to nie będzie to nagroda za nasze marzenia, tylko rezultat tego, kim naprawdę jesteśmy i na czym chcemy oprzeć swoją przyszłość.
Kochani, dziękuję Wam, że jesteście. Za obecność, za komentarze, za wspaniałe rozmowy, za to, że to nie jest mój monolog w przestrzeń, <laughs> tylko wspólna droga przez czas, który nabiera wspaniałego nowego kształtu. Jeśli chcecie iść ze mną przez ten nowy cykl, zapraszam Was do subskrypcji kanału Wenusowe Sprawy. Zostawcie też komentarz, dajcie znać, w którym domu macie 0 stopni barana, gdzie dla Was ten Saturn zaczyna działać. Jestem ciekawa, jak to rozkłada się właśnie w szerszej społeczności. A jeśli chcecie pogłębić wiedzę na ten temat, na mojej stronie możecie zamówić analizę wpływu Saturna na Wasz indywidualny horoskop urodzeniowy. Z tej analizy dowiecie się, o czym jest Wasz nowy cykl Saturna, co dokładnie się zaczyna, gdzie energia będzie się kumulować, gdzie tematy będą domagały się struktury i co będzie się materializować. Link znajdziecie w opisie pod tym filmem również. I jak zwykle znajdziecie wszystkie informacje na mojej stronie internetowej wenusowesprawy astrolog.pl. Serdecznie Was zapraszam i do zobaczenia w kolejnym materiale.